Tygodnia. Rzecznik rządu Piotr Müller wczoraj sprawy nie chciał komentować.
Siemano, następny dzień. Yy, kończymy, kończymy, zaczynamy kołkowanie, yy, obcinanie pianki, yy, robienie yy, tych klipsów.
O kandydatach, już o powołanych osobach, gdy będzie ktoś powołany, to z chęcią o tym poinformuję. Wolne miejsce na stanowisku szefa Sejmowej Komisji Spraw Zagranicznych to efekt przejścia Marka Kuchcińskiego do rządu.
Jak to wszystko wygląda?
Jak przekonuje Adam Szłapka z Koalicji Obywatelskiej, poselski zespół od lat tracił na znaczeniu.
Jak to wszystko wygląda? Wezmę sprzęt do góry, na sam szczyt, bo ja pracuję u góry. Magda robi na dole, a ja jestem tam.
Zagranicznych jest prestiżowa, jest takim miejscem, gdzie robi się dyplomację parlamentarną.
No i wam tak szybko pokażę, co trzeba robić.
Teraz ta komisja nie ma żadnego znaczenia.
Jestem na szczycie, jak zwykle. Cały czas na szczycie, ale tym razem szczycie tego dachu. Ach. Deszcz zaczyna padać. No i co ja tutaj yy, wyczyniam? Yy, wiadomo, dałem tym dziura. Tak to wygląda. Później wiercę otwór. Potem wkładam taki kołek plastikowy, a później taki metalowy trzpień biorę, wrzucam go w środek, młotek, wbijam, kołek jest zasadzony. Co dalej mnie czeka? Dalej mnie czeka zabawa następna. Biorę sobie styropian, pianoklej, znaczy sorry, piankę. Robię mu naleśnika okrągłego. Wypełniam go całego i wciskam ile wlezie. O. I to jest dobrze zakołkowany styropian. Tak to wygląda. Później to, co Magda robi na dole, wszystkie szczeliny będzie trzeba, te co były wypełnione, obcinać.
O, i jest na gładko. Później, jak już tak się wszystko zrobi, jest tarowanie. Tarujemy cały styropian na równo tarkami. On się pruszy, dmuchawą nawalamy, wszystko wam pokażę jutro, bo to jutro działamy. I tak to wygląda. Ale na tej elewacji mamy bardzo duży problem, bardzo duży problem. Ja już wam powiem dlaczego, bo rolety są dwudziestki i styropian jest dwudziestka. I jest wielki, wielki, wielki ząg w takim bądź razie, bo mamy mało, tak jakby cienko możemy starować. Ale jeszcze mało tego, oprócz dwudziestki tej rolety, ona ma taki kołnierz, gdzie trzeba położyć styropian. Ale zobaczcie, jak tu mało już brakuje do tarowania. Tu jest dosłownie, nie wiem, trzy milimetry. Czyli ten kołnierz może będzie nam przeszkadzał. I w takim bądź razie nie pozostaje mi nic innego, żeby ratować sytuację. Biorę kątówę i go normalnie obcinam. A później i tak będzie narożnik. Znaczy widzę, że tutaj są jakieś nity, no ale ja nitów nie ruszę, nie? Po prostu go tutaj obetnę. Ale kurczę, go obciąć nie można. Bo od dołu będzie brzydko wyglądać. Bo to jest jakby zakończenie. Nie wiem, jak z tego wyjdziemy. Nie, nie mam pojęcia. Powiem wam tak. Tutaj na tych szczytach powinien być styropian dwadzieścia dwa, nie dwadzieścia. Jest straszna lipa. Jak to wyjdzie, nie wiem. Sam zobaczę, wy razem ze mną. Ale dupy nie urywa, jest duży problem. Nie wiem, jak go rozwiążemy. No to na tyle tej wrzuty. Wszystkie problemy wychodzą po czasie. Nie, niewiedza, kupywanie materiału do przodu, nieznanie się na budownictwie. No ale już przynajmniej umiem. No dzisiaj bym to zrobił inaczej. Kupiłbym grubszy styropian o dwa centymetry, nie? I by grało. Dwudziestkę dwójkę bym zakupił na szczyty i dwudziestki na boki. A tak mam bardzo dużą wtopę być może. Nie wiem, jak to wyjdzie. Jeżeli roleta jest dwudziestka, styropian jest dwudziestka, to kwestia tylko tyle, ile odeszliśmy z klejem. A może nie będzie tak źle, bo będziemy mogli naddać to klejem jakoś siatką, strukturą. Nie wiem, zobaczymy. Działam. Dobra, co my tutaj mamy? Yy, wpadli hydraulicy. O, Magda też przyszła.
Cześć.
Yy, I tak, ja wam ostatnio tłumaczyłem yy, o tym, dlaczego jest tam dwa stopnie wyżej. Yy, I mówiłem, że nie ma tych sterowników do każdego pokoju, bo ja myślałem, że to tak działa, ale przyszli instalatorzy i po prostu zmienili coś na tym komputerku i powiedzieli, że to jakaś krzywa grzewcza, trzeba ją doregulować do sterowników. Także to, co ostatnio powiedziałem, a kto mnie śledzi, także w tej chwili yy, jest inna wersja, krzywa grzewcza była za mocna czy coś takiego. Tak to wygląda. Kto się zna, to wie, ja przekazuję tylko.
To licznik będzie nabijał.
O! Hydraulicy przyszli tutaj właśnie zmienić ten yy, licznik, co inspektor nie odebrał tego, yy, bo chodziło o tą kradzież wody, yy, że można kraść wodę, jak jest tak założone. Także widzę, że tutaj inspektorzy nie ufają nikomu, ma być taki koniec. Ale tak naprawdę jakby było można kraść, to nie można kraść chyba jeszcze z zewnątrz, nie? Tak samo mogę sobie przyłączyć jakby z zewnątrz, z zewnętrznego kranu do środka i będzie to samo, tylko że z zewnętrznej. No ale mniejsza z tym. Wymagają, to instalatorzy hydraulicy robią i tyle w temacie, nie? Okej, a my działamy dalej na tej elewacji. Yy, brakło trochę kołków, będziemy musieli pojechać do Leroya albo gdzieś do hurtowni i kupić. Myślę, że około dziesięć, dziesięć dziur jest nawierconych i nie mamy kołków. Także, no i trzeba jeszcze zaślepki, piankę dać, no ale jest już wszystko powycinane, już to coraz lepiej wygląda. Tam jeszcze muszę na pewno w te rolety zdążyć wkleić steropian. No i tak sobie działamy. Dobra, tak to wygląda. Zobaczę. Jeszcze ponakręcam hydraulików. Może jakiś kawał dobry powiedzą. Zaraz będę jadł. Porobię to, co trzeba tam i lecimy do sklepu. Pokupywać parę rzeczy na jutro, na weekend. Kleje na pewno i tak dalej, i tak dalej. Ja ten, a zobacz ty, zobaczcie, macie pastę i to. Ja teraz kupiłem taki mały włosek, taki dosłownie za dziesięć zyla, ty takie wiesz, nie? A tu bym zakosił wam i już. Bym był, bym był do przodu.
No tak, zawsze dycha do przodu, nie?
No. Na, pi na piwo by było.
Na weekend... Na weekend by było, nie?
No, do lumpeksa, żeby ubrać chociaż jakiś ciuch.
Czekaj, ja ci to.
Przyszedłem z kamerą, czy ktoś ma ochotę na jakiś kawał, żeby widzów tutaj ten rozśmieszyć porządnie?
Nie, nie, piątek jest.
To co, to nie można w piątki?
Piątki człowiek już zmęczony.
Ja właśnie powinien być cały optymizmu. Bo piąteczek, weekendzik. Jutro robicie?
Raczej nie, ale...
Wszystko może się zmienić.
Wszystkie soboty robimy, ale teraz jakoś chcemy sobie odpuścić chociaż tę drugą.
A, za dużo kasy już w portfelu.
<laughs> Tak jest. Nie ma co z kasą robić.
No. Kredyty macie?
Jo.
Podwindowali wam?
Nie dużo.
<laughs> Ale zobacz, nie? Pracujecie, odkładacie, ale cały czas, kurczę, nagle coś przyjdzie i musicie płacić więcej, nie?
Za wszystko, nie?
No.
Za wszystko.
Szok. I to tak wiesz, ni z dupy, ni z pietruszki. Przyślą wam, że inna rata i koniec, nie?
Kiedyś było, kiedyś było, że kurna, jak ja robiłem, to żona nie musiała robić, nawet nie musiała robić, by nam starczyło, a teraz już nie da rady.
Hmm.
Teraz jeszcze jedna żona by się przydała.
Teraz by się dwie żony przydały.
Dwie żony jakby były, to jedna by nie musiała robić wtedy. Byś, byś musiał wybierać. Albo na zmianę. Jak pojedziesz do innego kraju, to możesz tak zrobić. Możesz mieć parę żon. No Polska taka dziwna, tylko nie pozwalają takich manewrów.
Ja bym nie wytrzymał z dwoma żonami.
Dobra, na tyle. Hydraulicy od razu mi załatwią śmierdzącą sprawę, żeby nie waliło z amostatów. Po prostu zaleją, ee, zaleją, jak to się mówi? Ko- kolanko, syfon wodą. I wtedy już, no bo prawidłowo, jakby była uruchomiona y, cała instalacja rekuperacyjna, to tam jest syfon, tak jak zresztą wszędzie. Jak nie jest zalane, to ciągnie kanaliza. Spróbujemy ją zalać, żeby po prostu postało do uruchomienia, jak się uda.
Jak ja go podnosi? Nie, nie może. Czemu? No są te rury. Ale delikatnie jakbyś podnosił. Bo jakby tu... Czekaj, nie jest tu już ten paleń nic.
Nie?
Nie.
Próbować?
No spróbuj. O, jeszcze, jeszcze. No chuja, nie? Czekaj, czekaj, czekaj. No. Kurwa. Czekaj, coś już prawie mam. Jeszcze raz. Albo dwa, albo trzy.
Ty, bo wystarczy odpiąć tutaj ten.
Dobra. Już mam. Zaleję go piwem.
Zalej go browarem, żubrem.
No capi, czuć.
Czuć ścieki.
Mhm.
I teraz będzie gitarka.
Teraz będzie, wiesz, no już jakby jest jak używany, nie? Znaczy będzie okej.
Ale jak nie będziesz go długo używał jeszcze, czasami to żeby ci nie wysechł, nie? Będziesz musiał znowu zrobić. Bo jak używany?
Rozumiem, a nie można, nie ma specjalnych płynów, jak ludzie nie używają, że tak szybko nie wyparowuje?
Znaczy wiesz, no jak jesteś cały czas w domu, to, to używasz cały czas, nie?
No, ale teraz na przykład jak stoi, wiesz, bo jest jeszcze coś robi. A jak, po ilu wyparuje, myślisz?
No to długo.
Aha, to nie tydzień?
Znaczy wiesz, ten... Nie, nie.
No to spoko, no to zdąży się uruchomić, nie?
Czekaj, ja ci teraz, żebym ja go wsadził, nie? Mhm.
Pomóc ci tam?
Nie, nie.
Podnieś, mówię.
Aha.
Nie, nie.
Myślałem, że mi jadzie. Ale mi nikt nie chce pomóc. Czekaj, kurwa. Nie wiem, jak to złapać. Dobra, tu widzicie coś, czekaj. Ustawię, dobra, Jacek, próbuj.
Podnosić go?
No. Jeszcze. Jeszcze, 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 jeszcze. Dobra, kładź. Czekaj, wlaż. O, o, pa, pańcze.
Palce?
Patrz, no jeden nie przyjdzie. No i dobra. Czekaj, czekaj.
Żeby mi się przez sufit nie, nie lało.
Weź, Jacek, jeszcze de deczko podnieś.
Bo wystarczy te, tutaj o jedną tą, że odkręcę śrubkę, to on się inaczej podniesie, mordzio. Tutaj, bo on tutaj tylko pręży, na tej śrubce, bo widzę.
Kurwa, no widzisz, że wlaż, wiesz? No weź na to. No tak, kurwa. Nie chcę wleźć. Tak krzywo jest.
Ale że co, rekuperator do ciebie, czy?
No to nie chcę.
Wyłączam, żeby pomóc podnieść. Robota jest zrobiona, ale teraz tak stwierdził, że przecież było szkolenie na ten rekuperator, także wyciągnął coś ze środka i mówi, że jest dojście. <laughs> Tak pszczeli miodzik wygląda. A tu jest dojście, jak ktoś ma taką Teslę. O, zobaczcie. I tam się normalnie go, można go sobie zalać.
To musisz zalać, nie?
Nie wiem, czy ja dobrze tą kamerą wam pokazuję, nastawię. O. I tu jest ten odpływ. A tu też śmierdzi z tego rekuperatora. Mu, same gówna, nie? No bo musi wywietrzyć teraz. No, bo tędy to była rurka ściekowa podłączona do kanalizy już. No i po prostu zaciąga jak w całym domu, nie? No ale spoko. Spoko. Tak to wygląda od środka. No dobra, będę wiedział. Będę wiedział, gdzie mam go zalewać w razie W. Tu jest? No. Pszczeli, pszczeli miodek.
No, to nawet jest poklejone.
Co jest?
Jest ta wazelina taka, zobacz, dotknij.
No jest, ale i tak ciężko, nie?
Ale to jest specjalnie ciężko, żeby wiesz, żeby nie huczało, nie?
Mhm.
On jak najbardziej szczelny, żeby był. Tym lepiej szczelny, tym lepiej ciszy, nie? Dobra.
Także widzicie, naprawdę kurczę, dużo informacji się dowiecie tutaj za darmo na tym kanale, jakby nie patrzeć. Browar jest twój, nie świruj.
Jo, browar jest mój. Wkrętarka też może być.
Jest zalane browarem, żeby ładnie pachniało teraz w domu, także będzie ok, spoko. Prezenty! Co ja kupiłem? Wiem, że niedawno kupiłem dwa pistolety, ale znowu dokupiłem dwa pistolety do pianki, bo tamte już są, o, takie wiecie. Jeden tam się rozwalił, bo się zaciął. Drugi też tam. Pewnie zaraz się rozwali. Działa jeszcze dobrze, no ale jak się rozwali, to muszę być przygotowany. To od razu kupiłem dwa. Od przybytku głowa nie boli, ja to zawsze powtarzam. Gorzej jak czegoś nie ma. No i oczywiście człowiek pianka. Proszę bardzo. osiem klei. Kupa kasy na ten klej. O, zaraz wam powiem. Bo jest paragonik. Za ten klej zapłaciłem trzysta sześć zylka. trzysta sześć złotych, słuchajcie. Kupa kasy za pianki. A, jeszcze pianki musimy dokupić, Magda. W ogóle zwykłe, nie pianoklej. Dobra, licznik jest zrobiony. Słuchajcie, inspektor jest powiadomiony. Także przyjedzie nam w poniedziałek nabić plombę. Ale ja wam powiem tak. Bo hydraulicy się śmieją, nie? Śmieją się normalnie z całego tego systemu. Bo tak, bo raz można kraść wodę podłączając się, tak jak faktycznie ten instalator mówił, że można kraść wodę, słuchajcie, bo niby se mogę gdzieś tam przyłączyć i cały dom zasilać bez odprowadzania ścieków. Ale mówi, teraz w drugą stronę mogę zrobić i włożyć po prostu y, pistolet, kompresor w drugą stronę i tak długo kręcić tym licznikiem bez samym powietrzem, że tak jakby odejmą mi wodę z mojej hydrauliki i nie będę płacił za ścieki. Mówi Emil, przecież to jest śmiechoteka, przekręcić sobie dwa trzy metry sześcienne i, z, i, i nie zapłacisz za to. Bo powietrzem sobie jakbyś tam, że woda główna nie będzie pobierana, a licznik będzie nabijany, że czerpie wodę.
Paranoja, bez kitu paranoja. Jeżeli coś robią, to niech robią to po prostu z głową, zabezpieczają to wszystko. Czy ja z tej strony będę kradł, czy z tej strony będę kradł? Jeżeli chcę kraść, to mam taką opcję. Takie, takie podsumowanie dla was. Nie wiem, albo ludzie są, ja powiem tak, ludzie są tacy chamscy, albo mamy taki system, taką biedę, że ludzie są zmuszeni na kradzież. Po pierwsze, takiego słowa jak kradzież to ja nie znam. Jak można coś komuś ukraść? Nieważne, czy to jest cokolwiek, słuchajcie, nawet woda. Ktoś doprowadza, trzeba za to zapłacić. Jest zużycie. Nie, dobra, ja już się nie wypowiadam. Po prostu mnie trochę męczy ta mentalność, te podejrzenia ludzi, że ktoś kradnie, wiecie o co chodzi. To niech wprowadzą yy, kontrolę na przykład. Nie wiem, wchodzi jakaś kontrola i ma prawo wejść w każdej chwili, dzień dobry, i chcemy skontrolować, czy nie jest kradziona woda, czy prąd, czy to, czy tamto. Wiecie o co chodzi? Tylko od razu zapobiegają kradzieży, od razu z nas robią takie jakby złodziei. Ten cała Polska to piękny kraj, ale ludzie sami wiecie. To na tyle tej wrzutki, bo ja jestem zbulwersowany. Coś muszę przekładać, jak i tak mogę dalej to robić. Coś, co w ogóle nie ma sensu. Albo się mylę. Nie, nie mylę się. Bo wkładam tu sobie pistolet z powietrzem, woda jest zamknięta i powietrzem napierdzielam tutaj z parę metrów sześciennych i wtedy z tego się odejmuje tutaj i są wyliczenia. Także taka jest prawda. Jak już chcecie to zabezpieczać gdziekolwiek, to zabezpieczajcie to dobrze i mówię to do tych urzędów całych, co to wymyślają. Dobra, na tyle, bo się rozwinąłem. A krzywa grzewcza jest zmieniona. Także on mówił, że powinno teraz być dobrze. Jak mam zasilania osiemnaście i pół, to tu powinno być, bo mówią, że taka jakby siła grzewcza jest, że on się piec wyłączy, ale to mi jeszcze całą siłą oddaje te ciepło i dlatego pytał, czy, czy jest równo. Przyszedł i od razu mnie zapytał, Emil, czy to, co nastawiasz, jest równo z tym licznikiem. Ja mówię, że nie, jest dwa stopnie wyżej, on to jest za silna krzywa grzewcza. Kurczę, mają pojęcie. A ich cały szef, teraz się dowiedziałem, że na szkoleniu siedzi. Non-stop się szkolą, bez kitu. To jest tyle technologii, że non-stop jeżdżą na szkolenia, nie? W, w cały dzień, dzisiaj na przykład ma szkolenie w pompach powietrza, nie? Jak, jak zakładać, on... Ja słyszałem, że on wcześniej już też tam latał cały czas, ale zobaczcie, żeby prowadzić firmę, to naprawdę trzeba, mimo to widzicie tylko dwa Francuzy odkręcą, ale trzeba jeszcze troszeczkę szkoleń po, yy, polatać, nie? Także szkolenie w Toruniu mówi, że ma i, i tak to wygląda. Dobra, to na tyle tej wrzutki i działam dalej. Przemyślcie sobie o tej kradzieży. <laughs> Czy mam rację? Napiszcie coś w komentarzu. Na tyle.
Co tam robisz?
Zakrywam rolety. Zakrywam rolety. Podaj kamerę, pokażę, jak to się robi.
Czekaj, bo ja właśnie wydłużyłam.
No co?
Stiku.
Poradzę sobie. Tamta roletka już jest skończona, już jest zakryta, nie widać jej. Tą dopiero teraz tutaj przyklejam. No i tak do końca wszystkie rolety. Te, te. Później jeszcze u góry muszę zrobić. Muszę dziury wykuć na balustrady, bo Maciuś zapomniał i poleciał z całymi styropianami, jak nie nadzorowałem. Kot za szybki jest dla mnie. No i tak to wygląda. Ja to pomalutku, angielska cierpliwość, wszystko dokładnie, a jak się poleci za szybko, to takie są rezultaty. Że ja teraz muszę tutaj wykuć o, dziurę i będę tutaj kuł w tym styropianie. No dobra, tak to wygląda. Wiem, że to brzydko w tej chwili wygląda, ale to będzie wszystko ładnie przetarowane i będzie na gładko. Taka wrzutka. dziewiętnasta godzina. Wykleiłem wszystkie rolety. Zajęło mi to długo. No trochę się z tym motałem, no ale sam byłem. Eee, zawijam się do Leroya, jadę, jadę do domu, poćwiczę, eee, coś zjem, szybki trening i zawijam się do Leroya. Eee, kupić wszystko na jutro. To taka wrzuta. Jedziemy do Leroya.
Tańcowała jesień w lesie zamaszyście, żółte, rude i brązowe, z drzew zrywała liście. Głośniej! Kolorowa jesień, tańcowała jesień, kolorowa jesień, tańcowała jesień, kolorowa jesień, tańcowała jesień, kolorowa jesień. Teraz Borys. To druga, nie?
Tak wesoło zawsze mamy.
Rzucała w parku żołędzie kasztany, rozrzuciła na trawniku liśćmi przysypany. Tańcowała jesień, kolorowa jesień, tańcowała jesień, kolorowa jesień, tańcowała jesień.
Dobra, zakupy w Leroyu zrobione. Magda właśnie podjeżdża zapłacić i zrywamy się stąd. To na tyle, taka wrzuta, na razie.